Najlepsze fotele do komputera ergonomiczne, gamingowe i tanie i drogie. Oto zestawienie najlepszych moim zdaniem i najbardziej opłacanych foteli, jakie możecie teraz kupić. Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie przygotowałem listę top trzech najlepszych foteli moich ulubionych krzeseł do komputera, jakie miałem okazję testować w tym roku i w zasadzie w ostatnim czasie. Lista dla wielu z Was może nie być oczywista, jest też jedno miejsce ex aequo i oczywiście mam dla Was dwa honorowe wspomnienia, które moim zdaniem też nie mogą pozostać niezauważone. W zasadzie też do wszystkich, no prawie wszystkich foteli, o których będę mówił w dzisiejszym materiale, znajdziecie odpowiednie filmy również podlinkowane zarówno w karcie w prawym górnym narożniku, jak i w opisie tego filmu. A w dzisiejszym filmie po prostu na szybko omówię poszczególne modele, postaram się wrzucić mocne i słabe strony, dla kogo tak, dla kogo nie taki fotel, więc taka skrótowa informacja po prostu z moim wewnętrznym rankingiem. A linki bezpośrednio do foteli są też różnego rodzaju referalami, więc jeżeli zdecydujecie się na zakup któregokolwiek z tych foteli i zrobicie to z mojego linku, będzie mi bardzo miło i wesprzecie ten kanał w rozwoju. Kto jeszcze nie subskrybuje, to zapraszam, a my chodźmy. Zaczynamy od dwóch honorowych wspomnień. Jedno w zasadzie wiedziałem od samego początku, że tutaj będzie, byłem pewny, że się pojawi, bo jest to fotel, o którym mówiłem już kilkakrotnie również w tym roku. Sense siedem Spellcaster, zarówno wersja Senshi, zarówno wersja Fuku w wielu różnych kolorach i wielu różnych materiałach do dopasowania. Są to fotele, które są szalenie tanie i dobre w swojej cenie. Mówię szalenie tanie, ponieważ tę klasyczną wersję w zasadzie za jakieś czterysta złotych jesteście w stanie złapać, a wersję X L no to jest bardziej pięćset sześćset złotych, w zależności też od tego, na jaki materiał się zdecydujecie i jakie wykończenie będzie Was interesowało. Ale mamy tutaj zarówno sztuczną skórę, mamy alkantarę, mamy wersje materiałowe, są to naprawdę zgrabnie zrobione fotele, które nadają się dla wielu różnych osób. Trzeba tylko mieć jedno z tyłu głowy. Największy minus tych foteli to fakt, że siedzisko zostało wykończone skrzydełkami po bokach, a to dla osób szerszych jest naprawdę sporym problemem i może być utrudnieniem w codziennym funkcjonowaniu. Producent też deklaruje, że te fotele będą dla osób wyższych, dla osób większych. W moim odczuciu takie te sto osiemdziesiąt do stu osiemdziesięciu pięciu centymetrów wzrostu to jest górna granica, jeżeli chcecie na tym fotelu komfortowo siedzieć i jednocześnie skorzystać też z wszystkich jego funkcji. Na minus, czy też kwestionowalne, tutaj są podłokietniki. Podłokietniki, które mają bardzo mało możliwości regulacji, ale dzięki temu są też po prostu stabilniejsze. No i producent zdecydowanie na plus tutaj się wysuwa tym, że mamy spory zakres regulacji. A w wielu fotelach, jak to też już kilkakrotnie wspominałem, jest tak, że często podłokietników nie jesteśmy w stanie dopasować do wymaganego poziomu, przez co, żeby z nich skorzystać, musimy się przechylić na bok, a to zaburza bardzo mocno całe to ergonomiczne doświadczenie. No i nie mogę też przejść obojętnie obok poduszeczki pod lędźwia, która jest solidnie wypełniona pianką Memory Foam i jest mocowana na takim pasku chowanym za podwójnym oparciem. Co za tym idzie, mamy poduszkę, która jak ją ustawimy na jakiejś wysokości, to się tej wysokości trzyma, a nie spada. W wielokrotnie droższych fotelach nawet są kładzione poduszki i to jest moim zdaniem no najgorsze, co może być, że za każdym wstaniem musisz tę poduszkę poprawić i to jest coś, co mnie wyprowadza z równowagi, coś, czego bardzo nie lubię.
No a w tanich fotelach nie spodziewajmy się, że będziemy mieli tę regulację wbudowaną w oparcie. Tutaj mamy świetne rozwiązanie, bo nie ma brzydkich szelek, jakie znamy z foteli gamingowych sprzed pięciu czy dziesięciu lat, a mamy to dobrze regulowane. Minusem poduszka za szyję, no włókna syntetyczne to nie jest mój faworyt, krzyżak będzie plastikowy i tego wypełnienia też nie będzie dużo, ale hej, to jest najtańszy fotel z dzisiejszego zestawienia, fotel, który za pięć stówek, jeszcze jak złapiecie na promocji, a promocji teraz jest naprawdę sporo, to wydaje mi się, że będzie jeszcze taniej, więc jeżeli ktoś potrzebuje czegoś budżetowo na teraz, a później być może będzie chciał zupgrade'ować, kupić coś lepszego, to taki fotel będzie naprawdę dobrym startem. Drugi fotel to w zasadzie cała paleta foteli, która trafiła teraz na sporą promocję i tylko dlatego się tutaj znalazły. Mowa o fotelach Paradox. Miałem okazję testować u siebie Paradox Vanguard Pink Princess, jeżeli dobrze pamiętam. Był to fotel za około tysiąc sto do tysiąc dwieście złotych w tamtym czasie, więc no powiedziałbym już tak troszeczkę dużo się robi. Wchodzimy w znacznie wyższe budżety i był to fotel, który był bardzo solidnie wykonany. To tutaj na pewno na plus trzeba zaliczyć wielkość samego fotela, to, że mamy płaskie siedzisko, to, że mamy poduszkę mocowaną magnetycznie i ilość tego wypełnienia. Ten fotel był naprawdę solidnie skonstruowany. Jak sobie zobaczycie na ujęcia Spellcastera, no tego wypełnienia tam jest dużo, dużo mniej, ale fotel jest połowę tańszy. A na tych paradoksowych fotelach to wypełnienie bardziej już idzie w stronę Secret Laba Titana, Andecytowego Kaisera czy Corsairowego T C pięćset Lux, które też miałem okazję u siebie testować. Więc to oparcie, to siedzisko wydaje się być naprawdę solidne. W tych tanich fotelach, tutaj w zależności znowu na co się zdecydujecie, na jaki kolor, no to od, z tego co widzę teraz od siedmiuset mniej więcej złotych do tysiąca z hakiem jesteście w stanie złapać ten podstawowy model, więc o ile nie zależy Wam na tym konkretnie właśnie różowym, który jest nieco droższy, to ten za siedemset złotych wcale nie wydaje się być złym rozwiązaniem. Minusem jest ta kładziona poduszka. To na pewno jest coś, co zawsze będę wypominał, bo z tego nie jestem zadowolony, a więcej informacji na temat samego fotela znajdziecie w prawym górnym narożniku. No i te droższe modele też zostały przecenione, ale ich nie miałem okazji testować. W zależności od tego, na jaki pułap cenowy, na jaki poziom one się tutaj załapią, no to trzeba będzie sobie po prostu odnieść i porównać do poszczególnych innych foteli, jakie miałem okazję testować, ale w tym najdroższym mają też wsparcie odcinka lędźwiowego wbudowane w oparcie. I to też jest fajne rozwiązanie. I teraz przyszło mi do głowy, jak nagrywam ten materiał, spojrzałem w prawą stronę, tam jeszcze stoi kilka foteli, które nie zdążyły być spakowane. Jedno jeszcze honorowe wspomnienie. Też fotel, którego wyjątkowo nie miałem, miałem droższą jego wersję, ale powinien się tutaj znaleźć. Mowa o nowości od AndaSeat, to jest X R Pro, czyli fotel za ponad dwa tysiące złotych, ergonomiczny, więc odchodzimy zupełnie od tego, co do tej pory Wam prezentowałem w dzisiejszym materiale, a wchodzimy w stronę foteli ergonomicznych. Sprawa jest jednak tego typu, że ja miałem wersję Pro, czyli znacznie droższą. Okej, ma troszeczkę lepsze wykończenie, ma inne podłokietniki, ale sama rama, same centrum tego fotela wydaje mi się, że jest identyczne jak w podstawowej wersji X R, a ta jest znacznie, znacznie tańsza. Jeżeli mam być szczery, to ja nie widzę absolutnie sensu dopłacania do podłokietników trzysta sześćdziesiąt stopni, zwłaszcza tych, które się bardzo luźno i swobodnie obracają. Niestety jednak bezpośrednio tego fotela u siebie nie miałem, więc nie mogę się do tego odnieść jeden do jednego i powiedzieć Wam, tak, jest dobry, nie, nie jest dobry.
Zostawiam tutaj taki znaczek zapytania, taką gwiazdkę, żeby być może w przyszłości wrócić się, sprawdzić ten fotel jeszcze raz i wtedy dać Wam odpowiedź, czy jest sens w ogóle dopłacać tych kilkaset złotych do wyższego, czy ten za tysiąc z hakiem, tysiąc pięćset złotych jest tym, co może być dla Was dobrym rozwiązaniem. Ale przejdźmy wreszcie do miejsc punktowanych, do topki. Mówiłem, że jest top trzy, więc muszą być miejsca numerowane, muszą się znaleźć fotele, które zdecydowanie w zasadzie każdemu będę w stanie polecić. Fotele, które sprawdzą się w każdej sytuacji, zarówno jak siedzicie godzinę dziennie przy komputerze, jak i siedzicie dziesięć godzin dziennie przy komputerze, jesteście większą osobą, mniejszą osobą. I tutaj idealnie w zasadzie wpisuje się miejsce trzecie. I wielu to może zaskoczyć, ale na miejscu trzecim jest Secret Lab Titan. Najpopularniejszy, absolutnie jest to najpopularniejszy fotel, jaki jest na świecie. Nie ma drugiego tak rozchwytywanego fotela, fotela, który jest na Mistrzostwach Świata w LoLa, na Mistrzostwach Świata w Dotę, na turniejach C S-owych, na wszystkich większych eventach w zasadzie są fotele Secret Laba. Do tego na swojej stronie mają mega ogromny zasób różnych wersji, różnych kolorów, różnych wzorów, różnych współprac z poszczególnymi firmami. Chcesz fotel Diablo? Proszę bardzo. Red Bullowy Racing, Lamborghini, mamy no naprawdę od groma różnych rzeczy, z LoLa, nie z LoLa. Dla każdego coś miłego. Jest też Batmanowy fotel i, i wiesz, że to do ciebie mówię. Co jednak tutaj jest totalnym game changerem, to fakt, że te fotele możemy sobie bardzo dobrze do siebie dopasować. Mamy rozmiar S, mamy rozmiar regular i mamy rozmiar L, w zasadzie X L. Ja siedzę na X L C, sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu i prawie sto dwadzieścia kilo wagi i uważam, że jest dla mnie troszeczkę za duży. Więc ja pewnie, gdybym drugi raz miał sobie zamawiać Secret Laba Titana, zamówiłbym wersję regular. Ale jeżeli jesteście drobną osobą, no to tutaj możecie zejść jeszcze niżej i dopasować ten fotel do siebie. I to jest kolejna zasada, jeżeli chodzi o tę ergonomię, o której cały czas mówię. To nie ty się dopasowujesz do sprzętu, do tych rzeczy, to one powinny się dopasować do ciebie. Więc jeżeli możesz już na starcie dobrać fotel bardziej dopasowany do twojej sylwetki, to to zrób. No i druga sprawa, w której Secret Lab jest bardzo mocny, poza marketingiem oczywiście, to fakt, że mamy dobre wsparcie posprzedażowe i możliwość dokupienia sobie skórek do swojego fotela. Wiadomo, w momencie, gdy wydajesz ponad dwa tysiące złotych na fotel, to nie chcesz sytuacji, w której za rok czy za dwa lata stwierdzisz, że no, tu mi się skóra pokruszyła, tu jest podarte, podrapane przez kota i to oparcie, to siedzisko już nie wygląda tak dobrze. W momencie, gdy nagrywałem moją recenzję Secret Laba Titana, pojechałem do mojego kolegi, który ma swojego Titana od tam chyba trzech lat z hakiem, prawie czterech. I tak, jego siedzisko dalej było tak pieruńsko twarde, to musicie wiedzieć, jeżeli się zdecydujecie na Titana, pieruńsko twarde siedziska, ale on miał poluzowany podłokietnik i mu zwróciłem na to uwagę. Wiecie, co zrobił? Napisał do nich i chwilę później dostał nowy podłokietnik, żeby sobie to wymienić. Więc to jesteście w stanie zrobić, w razie czego poszczególne elementy też można osobno dokupić, ale te skórki, o których chciałem powiedzieć, to jest coś, co moim zdaniem powinno być dużo szerzej stosowane, bo sam znam kilka osób, którym fotele po kilku latach popękały i siedziały na przykład na jakimś tam kocu, żeby tego nie było widać, na jakiejś poduszce.
To nie jest dobre rozwiązanie. I tak, to też częściowo przychodzi z tego, że o fotel trzeba dbać, a my jesteśmy przyzwyczajeni, że rozpakowujemy fotel, skręcamy go, siadamy na nim i potem pięć lat siedzimy nic nie robiąc, narzekając, że no, po roku mi się zaczęła skóra tutaj łamać, kruszyć, a nawilżałeś ją, a zadbałeś o nią? Nie, nie zadbałeś, więc jeżeli chcielibyście materiał z tego, jak zadbać o taki fotel, to też może po nowym roku się uda zrobić. Już nie obiecuję, że coś w tym roku zrobię, bo <laughs> w tym roku naprawdę bardzo dużo się jeszcze będzie działo, bo jest spora, spora kolejka rzeczy, które chciałbym przygotować. A te skórki to są po prostu nic innego jak pokrowce, które możecie sobie wymienić, te wierzchnie obicia, te wierzchnie wykończenia, zarówno siedziska, jak i oparcia. I raz, że można to wykorzystać jako odświeżenie swojego fotela, właśnie popękany, podrapany, poplamiony, brudny, brzydki, można to zrobić. Albo dwa, jeżeli chcemy całkowicie zmienić jego design, na przykład miałeś swój fotel i sobie zamówiłeś wersję Diablo, ale twoja żona chce mieć wersję różową, nie wiem, z Overwatcha, no to akurat Overwatcha chyba nie ma, ale w każdym razie możesz kupić po prostu inną skórkę, żeby zmienić wygląd tego fotela i dopasować to do siebie. Tutaj stoi przede mną, więc dlatego to ja tak pukałem. <laughs> Jestem strasznie rozkojarzony dzisiaj, jakoś tak może mało snu. Więcej o Titanie mówię w pełnej recenzji, jednak nie jest on moim numerem jeden, ze względu na to, że bardzo często po prostu jest bardzo drogi i no spora część jednak kwoty, jaką trzeba na niego przeznaczyć, idzie później w ten marketing. Dzięki temu go wszędzie widzimy, ale z drugiej strony to my, kupując te fotele, dalej je sponsorujemy. Miejsce drugie to jest miejsce ex aequo, na którym chciałem posadzić dwa fotele ergonomiczne, które miałem okazję sprawdzać w ostatnim czasie. Jeden to w miarę świeżutki FlexiSpot C siedem Morpher i na starcie zaznaczam, on wyjściowo miał kosztować ponad trzy tysiące złotych. Ja na premierę dostałem specjalny kod rabatowy dla Was, który obniżał tę cenę o ponad półtora tysiąca, więc w zasadzie dwa, dwa i pół był do złapania. I w tej cenie jest ok. Jeżeli mielibyście wydać na niego ponad trzy tysiące złotych, zastanówcie się dwa razy i lepiej nie. Ale z całą pewnością muszę przyznać, że jest to fotel, który ma najwięcej, absolutnie najwięcej możliwości dopasowania się do użytkownika. I już nie będę mówił tutaj o, wiecie, podłokietnikach, wysuwanym siedzisku, jakichś bujnięciach i tych wszystkich rzeczach, o nich mówię w recenzji. Te najważniejsze elementy, co dla mnie były game changerem, to dynamiczne wsparcie odcinka nie lędźwiowego, a odcinka piersiowego. Górna część oparcia może się zmienić w taką kołyskę, która razem z nami w momencie, gdy będziemy się opierać o oparcie, po prostu będzie pracowała. Nie jest to idealne, bo jak zaznaczałem w moim materiale, gdy się mocniej oprę, jestem w stanie plecami dojść do twardego elementu, ale jest to na pewno coś bardzo fajnego. No i tutaj te możliwości regulacji zdecydowanie też są sporym plusem, bo znowu dopasujesz fotel do siebie idealnie. Jedno co to nie dla szerokich osób. Zdecydowanie nie dla szerokich osób, ze względu na to, że koniec końców siateczkowa konstrukcja sprawia, że mamy ramę dookoła. Jeżeli jesteś osobą szerszą, to finalnie i tak nie rozsiądziesz się miękko na tej poduszeczce stworzonej z siatki, a będziesz siedział przynajmniej częściami ud na plastikowych elementach i to zaburza całkowicie doznania i komfort siedzenia na tym fotelu. Niemniej, jeżeli złapiecie go w okolicy dwóch tysięcy złotych, naprawdę sporo można tutaj do siebie dopasować i jest to jeden z fajniejszych foteli ergonomicznych, jakie w tym roku przewinęły się przez moje ręce. Drugi fotel na drugim miejscu to fotel, którego już w sumie u siebie nie mam, Jest to Fractal Refine. Chyba najładniejszy fotel, jaki miałem w tym roku. Jest to fotel po prostu fenomenalnie zrobiony przez firmę, która nie produkowała wcześniej foteli, ale jak weszli, to od razu wyrzucili wersję skórzaną, wersję materiałową i wersję z alkantarą. Szkoda, że ta ostatnia jest troszeczkę droższa. Fotel absolutnie minimalistyczny i elegancki. To już nie jest fotel dla każdego, to jest fotel dla osób ceniących sobie ten minimalizm i ceniących sobie tę elegancję. W wielu materiałach na YouTubie, jeżeli będziecie szukali informacji na jego temat, znajdziecie go porównywanego bezpośrednio do Secret Laba Titana, bo były w podobnej cenie, jednak z zupełnie innym zacięciem. Titan jako gamingowy, a ten jako alternatywa ergonomiczna. Tutaj tak na dobrą sprawę z punktu widzenia mam trzy uwagi, na które muszę Was wyczulić. Pierwsze to podłokietniki, które przód, tył jeżdżą po prostu na przesunięcie i jeżdżą dość lekko, więc jeżeli chcecie sobie je regulować do przodu, do tyłu, no to nie trzeba nic wciskać i to przeskakuje. To moim zdaniem nie jest dobre rozwiązanie. Druga sprawa to fakt taki, że wsparcie odcinka lędźwiowego jest regulowane taką śrubą i tę śrubę sobie wykręcamy albo skręcamy. Niestety, jeżeli jesteś osobą cięższą i masz trochę więcej siły w swoich plecach, to opierając się często łapałem się na tym, że ta śruba się skręcała z powrotem i całe wsparcie, które sobie wysunąłem, żeby wypychać te lędźwia do przodu i trzymać naturalną krzywiznę kręgosłupa, po prostu zjeżdżało i po chwili robiłem plecy w literę C i nic z tego nie było, więc tutaj trzeba to mieć na uwadze, że to nie jest dla osób ciężkich. No, sama jego delikatna konstrukcja myślę też, że wystarczająco to sugeruje. Trzecia sprawa, o której w sumie nie powiedziałem w materiale, która dopiero później mi przyszła do głowy, jest to fakt, że tego fotela nie da się ustawić na sztorc na pionowo. Tak idealnie, żeby był całkowicie sztywny, postawiony na pionowo, że oprzesz się i on nie drgnie. Ze względu na to, że nie mamy na dole tej klasycznej śruby, którą sobie możemy siłę regulacji oparcia wyregulować właśnie, no to tutaj jesteśmy pozostawieni z tym takim delikatnym luzem, który z tego, co czytałem w internecie, czasami może się przerodzić no, w nieco większy luz. Więc jeśli chcielibyście się zdecydować na ten fotel, to te trzy rzeczy koniecznie miejcie z tyłu głowy. A na miejscu pierwszym pozostaje niezmiennie od zeszłego roku w zasadzie Kaiser trzy od AndaSeat. Kaiser trzy i to zwykły Kaiser trzy, nie patrzcie na Kaisera cztery, który już jest przebajerowany, ma podłokietniki no, na wszystkie strony plus wypikiwane wsparcie odcinka lędźwiowego. Nie patrzcie na Kaisera trzy z tam pięć D, czyli tymi podłokietnikami, które już powiedziałem w moim materiale, są przebajerowane, bo to jest za dużo. Zwykły Kaiser trzy jest absolutnie wystarczający. I bardzo się zastanawiałem wewnętrznie, czy go zestawić razem z Titanem, czy go zestawić osobno. Finalnie zdecydowałem się dać mu miejsce pierwsze ze względu na to, że jest to fotel, który był pierwszym takim fotelem, który zrobił dla mnie naprawdę spore wow. Od dłuższego czasu testując różnego rodzaju fotele już siadałem, dobra, następny, to wszystko to samo, tu się nic nie zmienia. W materiale o Kaiserze trzy powiedziałem, że on wygląda jak Secret Lab Titan, smakuje jak Secret Lab Titan, ale to pyszne płatki nie, no to fotel od AndaSeat, który może być tańszy, a jednocześnie oferuje w zasadzie to samo, a w wielu aspektach nawet więcej. To, co mnie tutaj przekonało, to oprócz szeregu znowu możliwości kolorystycznych i materiałowych, to tkanina, jaką jest e, obity, to jest tkanina z domieszką lnu, bardzo przyjemna w dotyku i bardzo wygodna, ale tył pozostaje skórzany, tył pozostaje właśnie e, tą sztuczną skórą wykończony, więc moim zdaniem to się po prostu mniej będzie brudziło, będzie to łatwiej wyczyścić, łatwiej utrzymać w czystości.
A samo siedzisko jest też płaskie, ale takie jakieś bardziej dopasowane do użytkownika. Jest to w oparciu widać na pewno, to jak teraz popatrzycie na materiał, na ujęcie z materiału, widać to takie kubełkowe zacięcie z foteli wyścigowych, że chcecie objąć to oparcie, ale to jest bardzo pozytywne doświadczenie. To nie jest to negatywne doświadczenie, jak kiedyś były fotele, które miały mocne skrzydełka zarówno na siedzisku, mocne, mocne skrzydełka na plecach i siedziałeś, nie mogłeś się ruszyć i jak byłeś szerszą osobą, to po prostu było ci ciasno i to się wbijało w plecy. Nie, tutaj jest to bardzo fajnie rozwiązane, tutaj jest to bardzo przyjemne doświadczenie i ja byłem mega zadowolony ze swojego egzemplarza. Samo doświadczenie rozpakowywania go, samo siedzenie na nim jest naprawdę bardzo w porządku. Ja swojego egzemplarza, tak jak powiedziałem, już nie mam, ze względu na to, że u mnie jest taka rotacja foteli, że co chwila siedzę na czymś innym, więc nie przywiązuję się tak na dobrą sprawę do żadnego z nich, ale taki sam fotel załatwiłem Wojtkowi, z którym prowadzimy kanał po testach i on siedzi na nim po kilkanaście godzin dziennie i zawsze bardzo sobie chwali, że to też był naprawdę spory upgrade z fotela, na którym siedział wcześniej, żeby przesiąść się na Kaisera trzy. Nie brakuje tu możliwości regulacji, mamy poduszkę za szyję z żelem chłodzącym mocowaną magnetycznie, więc gdzie ją położymy, tam się będzie trzymała. Mamy wsparcie odcinka lędźwiowego wbudowane w oparcie, możemy je dopasować do siebie, multiloka, podłokietniki, które możemy sobie górę wymienić i dołożyć stolik na przykład na laptopa. Takie rzeczy też są u nich na stronie, ale dodatkowo te fotele też przewyższyły Titana tym, że jesteście w stanie je często kupić dużo taniej. I różnice, jeżeli chodzi o jakość, są naprawdę niewielkie. Moim zdaniem są bardzo podobne fotele. AndaSeat po prostu jest nieco bardziej user-friendly pod kątem miękkości siedziska. Titan sobie to tłumaczy na stronie, że to jest siedzisko jak kamień i to jest zamierzone. Chociaż siedzisko jak kamień nie brzmi mi jak <laughs> no, idealne rozwiązanie, na którym chciałbym spędzić cały swój dzień, a Kaiser jest taki bardziej miękki, bardziej przyjazny. I dlatego właśnie on wylądował na miejscu pierwszym. Tak więc, moi drodzy, w ten sposób zamykamy moją listę top trzech foteli gamingowych, ergonomicznych foteli do komputera, jakie możecie kupić jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeżeli szukacie fotela na studia, do akademika, do pokoju, otwieracie swoje stanowisko albo robicie home office, to tutaj macie pełne kompendium, jak to zrobić. Wszystkie, w zasadzie prawie wszystkie fotele, o których mówiłem, w prawym górnym narożniku, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia, na razie i cześć.